Cześć, dawno odcinka nie było, wiem. Po prostu nie chciałem się trochę już nagrywać tej tibii, ale wróciłem. Trochę przymulenie mówię, bo jest 8 rano. Się tak wziął, żeby nagrać. No. To idziemy na cyklopy. Tutaj właśnie dodali jakąś portmonetkę. Właśnie nie mogę nic do niej wrzucić. To jest chyba bardziej portfel, a nie portmonetka. Pieniądze da się tam wrzucić, ale dobra, się nie wypowiadam. Trochę tam zrobiłem bez was, ale to mało. Się nazbierałem 200 plus 100. To można sprzedać za 400 jak coś. Się fajnie zrobiło. Nagrałem sobie trochę. Wrzucę może 3 odcinki dzisiaj. Taki maraton. Mam nadzieję, że głos się nagrywa. Oby tak było. Proszę, 10 coins. Tu sobie potka kupiłem. Chyba podstawa brać poty. Ci przyblokują, to tyle razy mi życie uratowały. Szczerze. Zbieram sobie na Dragon Shield. Na 20 pójdziemy na... Co się nazywało? Na 20 levelu pójdziemy na coś tam. Taki quest, gdzie można zdobyć 10 tysięcy golda chyba. To sobie bym kupił Blue Robe. To było fajnie. Się coś zaczęło dziać w końcu. Zmieniło się też to, że mam inny outfit. Bardzo interesujące. Walczę z cyckiem. Cyklopem, przepraszam. Distance fighting mam 46. Nadal chyba. Wow, troszkę mi się siedziało. Proszę. 27. Podoba mi się. Tylko to sporo waży. 90. Może zaproszę cię kapa na kasę. Przegrywam 2 minuty. Czekajcie. Tak. Chyba. No raczej 2 minuty.
B, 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 no uderz go. Trochę podchodzi. Coś sprawdziłem, ile podchodzi za jednego cyklopa level. No bardzo szybko idzie. W 20 będziemy expić tam niżej przede wszystkim. Jak do 25, nie, wcześniej, 23 pójdziemy na kulę, a Kryptomsa, Shamblery, takie sraki różne, nie wiem. Mam zegarek. Sobie na następny odcinek włączę stoper. Wow. No to drań. Skoczył mnie. Ustawię sobie hotkeya na Exurę. Tak, tak. Tłuczemy. To jak mówiłem, tak jak mówiłem, ustawię sobie hotkeya na Exurę. O, mam fajnie Exurę, Exurę, Boże, to było z obsa chyba. Select, select, hotkeys, select, browser. Czekaj, jedynka to była Exura. Magic Level by się przydało podrasować. Lepiej się leczyć tą całą Exurą. Sporo tych cyklopów tutaj. Ale to nikt nie gra. Nagrywamy, aż się skończy miejsce na dysk. Czyli bardzo szybko. Bo bardzo mało. Wow, exp. Piękny. Mi się wydaje, że to szybciej się expi. Ech. Miałbym takiego pecha, gdyby tu PK wjechał. Się bym troszkę zdenerwował, ale to nic. Bym szybko nadrobił straty, bo tu prawie nic nie mam. Plate armor bym sobie kupił. Szkoda by mi było tych oszczędności.
Whipy. O, pamiętam tego Power Core z Coxa. Pamiętam, że Alcatraz Devil to był jakiś nowy, który mnie peczył. Bezsensownie. Myślałem, że uleczyłem cyklopa. To było głupie. Jakby tak się dało. Uleczyć cyklopa. Dziękuję. Dobrze. Co to? Wow, zmienili teksturę. Inaczej to wyglądało kiedyś. Tak gorzej, tak brzydziej. Ohydniej. Dupniej. Czekajcie, może sprawdzę, ile mam miejsca. No zostało już bardzo mało, dlatego tylko 700 mega. No widzicie, <laughs> już się wracam. Wow, wow, ale klatkuję. Uspokoiło się. Ja już się wracam. Chyba nie zdążę dojść do depo, zanim się nie skończy. Tego może być bez pożegnania. Właściwie no ja co miałem zrobić? No to zrobić.